Przyjechałam. To było wspaniale.
Uwaga zawodnicy, prosimy o zachowanie ciszy w momencie startu. 100 metrów stylem dowolnym dziewcząt, seria pierwsza. Na torze pierwszym Natasza Ciepał, Ursynów. Na torze drugim Wiktoria Łubisz, Bielany. Na torze trzecim Wiktoria Dąbrowska, Jagiellonka. Na torze czwartym Iwa Dujanicz, GIM 92 Ursynów. Na torze piątym Maria Adamiak, UKS 307 Warszawa Mokotów. Na torze szóstym Zofia Nowak, UKS G8 Bielany.
Ostatnia! Nogi, ogień! Ogień, Wika!
1 minuta i 8 sekund.